Dzień szesnasty <clears throat> trenera osobistego. Dzisiaj pochwała niedziałania. Założycielka Akademii Skutecznego Działania Iwona Majewska-Opiełka dzisiaj zachęca nas do tego, żebyśmy nie działali. Naprawdę, prawda jest taka, naprawdę prawda jest taka, <laughs> że skuteczne działanie wiąże się również z faktem tego, z faktem, że możemy i potrafimy na chwilę się zatrzymać. Po to, żeby przestać działać, żeby nic, kompletnie nic nie robić, żeby skupić się na otaczającym nas świecie, na tym, żebyśmy mogli popatrzeć w niebo, chwilę pozastanawiać się nad sobą, nad otaczającą rzeczywistością, dać sobie codziennie kilka minut, dosłownie czasem wystarczy kilka minut na takie piękne, świadome nic nie robienie, nie działanie, żeby złapać ten oddech, żeby poczuć, jak żyjemy po prostu. Żebyśmy mieli to, to, że, to, to poczucie, że, że my faktycznie żyjemy, jesteśmy częścią otaczającego nas świata. Żeby w tym pędzie, w tym skutecznym, jak najbardziej skutecznym działaniu się zatrzymać, wcisnąć sobie pauzę i poczuć, jak jest pięknie. Życzę Wam dzisiaj szczęśliwego, pięknego poniedziałku, żeby poniedziałeczek dzisiaj okazał się cudownym dniem rozpoczynającym pasmo sukcesów całego tygodnia i żebyście pamiętali, żeby każdego dnia, codziennie dać sobie chwilę odpoczynku, takiego świadomego zatrzymania. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.